Natalię z, z szkoły numer 3 w Podlaskim z wierszem Paschalna Ja Radość", a przygotowuje się jeszcze Zabrocka Zosia Ziemla i Sące, Pala i Les, Wsiesławiec Boga, Chrystus Woskres, Ułepki Sinich, Żywy Wrażda i szczesła i strach i szczęs. Nie dbolsze złoby, Chrystus kres Jak dziwny dźwięki, zwiatych słowiesk, Kotornych słyszno, Chrystus woskres. Ziemla i słońce, pala i les. Wsiesławieć Boga, Chrystus. Os